Siemano w dzisiejszym odcinku rodzinne gospodarstwo, ale co? No tutaj oczywiście, tak jak ostatnio na odcineczku mówiłem, że z rana będę mucił już pszenicę. Tak właśnie wjechałem w pszenicę, dwa zbiorniki wymuciłem, no i zadzwonił do mnie wujek. Tutaj kolega przyjechał, no i wujek mówił, żebym przyjechał szybko na gospodarstwo. No ale kolega mówi, że da mi pojechać tym. Wiecie, jego taką terenówką. Ogólnie to on tej terenówki, wiecie, to tak używa, bo używa. Lata nią normalnie bokiem tam. Wiecie. Nawet skacze tą terenówką. No to taka, wiecie, terenówka, bo terenówka taka przerobiona trochę. No ale dobra, lecimy sobie na gospę. Spokojnie tutaj, o. Po takich dziurach można jechać z 70, spokojnie. To jest właśnie jego taka furka do katowania. O Jezus. Poczekajcie, bo mi ścina coś. Dobra, chyba git jest. Poczekajcie, jeszcze jak kamerka. Dobra, nie ścina kamerki, jest git. I rura. Tutaj też, jak widzicie, o. Jadę se jak chcę. O, po tych dziurach. No tam wiecie. Tej fury nie szkoda jest. O, a tu moja kukurydza rośnie. Dobra, lecimy na gospę. Szybko. Światła tu w ogóle działają? Ty, działają. Tylko że dwa razy trzeba włączać. Ale dobra. Ważne, że działają. Dobra, i zaraz zobaczymy, co tam wujek chciał. Okej, ja biorę swoje auto i musimy jechać. Wujek pojedzie tym BM-ką. Zaraz za mną. Musimy jechać po nowy kombajn.
Mówił wujek, o Boże. Ja wiem, gdzie to jest, bo wujek już mi mówił. To tutaj niedaleko jest. Wiecie, tym moim Fiacikiem to ładnie szybko pójdzie. Ogólnie no pierwszy raz chyba widzicie te moje auto. Wcześniej wam tego nie pokazywałem. O Jezus. Jezus! Wujka coś nie widzę, no ale on pewnie tam będzie powoli jechał sobie tą BM-ką. Ja to tam mam wywalone, nie? Ja to tam mam wywalone, bo to wiecie, moje auto, ten Fiat jest to. Po co ja go będę szanować? I to niby tu ma być, zara. A, no tu. Wiecie, to te taki fajny Fiacik, to po co go ten szanować aż tak? Poczekaj, bo coś mi się kurde kierunek nie chce załączyć. Dobra. O Jezus. No, czego tu dali mruga? Dobra. Gdzie by se tu stanąć? O, widzę już po headerze, że to pewnie Claas będzie. A jak? Tam stoi. Dobra, jeszcze weźmiemy. A tu do rurki jeszcze jest dużo. O, proszę, cement jest jeszcze z tyłu. Dobra. Nie przywaliłem? Nie przywaliłem. No i gitara. Poczekam tutaj sobie na wujka. Ale kurde, jaki Claas. Dominator VX 108. Dobra, ja tutaj czekam na wujka i zaraz się widzimy.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now.
You know that there's no room for doubt. No.
No i jest wujek. No i tak, to się zgadza, to jest ten Claas. Także co, zaraz tutaj będziemy o tą tutaj tym tirem, na tego tira będziemy wjeżdżać, ale najpierw to ja może BMK przesunę. A dobra, tam ją dam. A tu o, niech będzie. Nawet trochę cofnę, bo zaraz uderzę tutaj w te auto. I tyle będzie. Dobra, o tak o. No i czekamy na aż się załaduje. No i już ładnie, pięknie jest zapakowane tu. No i zaraz będziemy lecieć. No i wracamy, widzowie. Czekajcie, bo tak nie wjadę, bo w supa walnę tu. O. No i git jest. A gdzie? Ciężarówka? A wujek mówił, że ten. Że tu się nie złamie ciężarówka i musi jechać naokoło. Mówi, że gdzieś tutaj... A, ty, bo tu jest ten z pola chyba. Że tu niby ma wyjechać. Chyba tu, bo nie wiem. Tu albo tu. Także ja czekam, no i widzimy się zaraz. No i mamy, no i co? I jak zawsze przypadło na mnie, żebym ja musiał porozpakowywać. Także co, wsiadamy. Jak to się... A, tu się odpala ładnie. Kurde, nie zjadę. No trochę bym musiał tak do lewej. O kur... Dobrze jest? Jest dobrze, widzowie. I tu. Nie zahaczy? <laughs> O Boże. Widzowie. Tak mało brakuje, żeby kurde zahaczyło. A dobra, już jest na tym. No i gitara. Zaraz zobaczymy światełka. O, ale pięknie. Pięknie tutaj jest. No, trochę zbiornik jest ten, ale dobra, da się przyzwyczaić.
A ty, ładnie tu idzie. To lepiej niż w New Hollandzie tu wszystko. Widzowie. To jest sprzęt. Dobra, tu se wstanę i zaraz zobaczymy, czym to wypakujemy header. No i co, ja jadę na pole. <clears throat> Jadę na pole i wam jeszcze trochę ten nagram, jak mucę. Wujek mówił, żeby se o tu o jechać, bo tu jest bliżej, tu za gospodarstwem. Także zaraz zobaczymy, czy jest bliżej. Tu też widzicie, o, taka górka jest. Tu już się przejeżdża przez takie opuszczone ten, no, gospodarstwem to nie idzie nazwać, co prawda, bo tutaj jest tylko szopa i jakiś dom. No a oprócz tego wszystko opuszczone. No dobra, i lecimy. Ty, to jest faktycznie blisko. To jest tak blisko, masakra, ty. Jak blisko to jest, widzowie. Tędy zacznę jeździć. Dobra, i łogiń. Zaraz zobaczymy, jak ładnie tutaj idzie ta furka. O Jezus. Ale ładnie idzie. 60, 70 na liczniku. Łe, kurde! Pszenica moja. Ale ty, jak ładnie tu idzie. Dobra, bieg tutaj, o, trzeba zmienić. Pyk. Zaparkuję se tak. Albo ty, cofnę jednak jeszcze. Widzicie, z tyłu na podwójnych kołach jest. Dobra, teraz pyk, do przodu. Dobra. Luz, dobra, ręczny zaciągnięty. Poczekaj ta, jak tu się znowu ten tego. No i gitara. No i lecimy. No, wiecie, te pole jeszcze New Hollandem zmucimy, a następne Claasem już myślę.
Dobra, jak tutaj... Znaczy no, jak zobaczymy, jak tam w Claasie tutaj ten idzie, nie? Bo wiecie, tutaj o, to jest kurde taki sprzęt, że wiecie, że kurde jak bizon, nie? Normalnie tu. Ja wiem, to tu kurde jest, tu takie wiecie, wajchy kurde 3. Tutaj są tak, wajchy kurde 3. Tu jest do migaczy. Tu jest akumulator. I tak dalej. Tu ładnie wszystko jest ten. No tu tak jak w Bizonie, wszystko jest tak proste, że masakra. Tutaj są zegary, no tylko, że wiadomo, w Bizonie to masz... Kurde, no to zależy w sumie jakim, ale najbardziej tutaj masz ten, tak, a nie tak, rozbudowane. No i też tu masz, nie? Przy kierownicy te zegary. A tutaj wszystko jest z boku w tym New Hollandzie. No i dobra, no. Jak widzicie, tam o John Deere stoi, bo se John Deere'em przyjechałem. No i co, z tego odcinka na tyle. Wpadnijcie na mojego TikToka, bo będzie... W sumie nie, bo jak wy to oglądacie, to już jest nowa seria. Tak, już jest nowa seria. I wpadajcie też do Maciek z 99, bo tam też będzie ta seria. Ta sama nowa seria. No i zobaczycie, jak to pięknie, bo tam jest... Tak wam tylko zdradzę. Ta nowa seria to jest seria PGR. I to jest naprawdę koks. I wpadajcie też do Machosi 8 i do Farmexa koniecznie. Wpadnijcie tam i łapka w górę musi być pod tym odcinkiem i subskrypcja. I z tego odcinka na tyle, widzowie. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. I co? No i chyba tyle. Do następnych odcinków w sumie. I nara.